No i znów w zimowym anturażu oczko wodne, tym razem przy ulicy Skaryszewskiej, tam dalej Skrzydlata, czyli u zbiegu, niedaleko przystanku końcowego bodajże ósemki. Chcę pójść zobaczyć, nade mną przed chwilą przeleciały skowronki, kierując się na południe. Nie wiem, czy to lokalne migracje, czy też te, które późno lecą, rozmyśliły się na północ Europy i wracają. Natomiast no ja tu przede wszystkim chcę pójść i zobaczyć, czy no, ten śnieg jest no, dosyć głęboki. Z tego co słyszałem, w Kozienicach opad śniegu to był 20 cm. Ta warstwa. Nie wiem, ile jest w Radomiu, ale to jest w granicach 20 cm. To jest oczywiście śnieg mokry, ciężki. No, będzie jakaś retencja przez pewien czas. W nocy było zimno, około 2 stopni. Nie wiadomo, czy zbiorniki pozamarzały, ale biorąc pod uwagę to, że one już były ciepłe, no bo jak żaby trawne wychodzą, to temperatura wody jest w granicach 10 stopni osiąga i wtedy one przystępują do godów, do rozmnażania. No ale tak przy powierzchni może to no, skrzek może po prostu zamarznąć. Chciałem zobaczyć tutaj w miejscu, gdzie one składały ten skrzek wcześniej, gdzie było, o ile się nie poślizgnę i nie wjadę do tej wody. Ale jak widać, ciepło wewnętrzne tutaj. O, i mamy małą wodę. Tak. No to one są zabezpieczone, dlatego że co prawda nie widzę tutaj nowych pakietów skrzeku, ale stary pakiet jest w wodzie. O, przybyło go. On wyraźnie opadł. No i jest bezpieczny w miarę. Teraz trzeba poczekać na to, aż się pogoda poprawi. Nie wiem, czy są tu jeszcze ostatnie dorosłe osobniki. Nawet jeśli są, to się pochowały. Hop. Tu głębiej czy jest. No i zakochana para krzyżówek. Nie widziałem jeszcze tutaj ropuch szarych. Ciekawe, czy one są. No, zakochani, także mnie nie zauważyli, bo to blisko mnie podpuściły te krzyżówki. Chociaż no to blisko miasta, te krzyżówki miejskie raczej się zachowują mniejszy dystans niż te dzikie. Więc no o, jest mała zaspa.
Zobaczmy, czy coś się wydarzyło na ulicy. Czy coś próbowało przechodzić do zbiornika. No to zbiornik. I tu mamy zaspę. Op, i to zaspa taka. Pokolp moje kolano. No więc dosyć duża. Nie wiem, czy nie weszło mi do gumowcy trochę. O, jakiś grzywacz biedny szuka czego siedzenia. Płazów nie widzę. A słychać, to już na pewno ich nie będzie. Zobaczymy, czy na ulicy są jakieś ślady migracji, to znaczy rozjechane. Rozjechane to jest mimo wszystko bardzo intensywny ruch. Chociaż wydawałoby się, że droga raczej o znaczeniu lokalnym, no ale to tak wszędzie jest. No zagrożone są te, które przybywają z tej części. Tam sobie zabudowania wzdłuż ulicy Skrzydlatej. Myślę, że no, przejdziemy w tym rowie. O, napełnił się wodą. W zeszłym roku tutaj dosyć dużo było ropuch, które tutaj składały skrzek. A później niestety to wszystko wyschło. Także właściwie to taka nadaremna praca ropuch. No i tutaj bardzo dużo ropuch ginie. Ja tu 88 ropuch naliczyłem, które... O, muszę przejść. 88 ropuch, które zostały rozjechane w zeszłym roku. W poszczególnych liczeniach razem. Tyle ich było. Podejrzewam, że było ich więcej, bo niektóre ściągają drapieżniki, które takie miejsca rozpoznają. No i po prostu zbierają martwe osobniki. No a niektóre są tak rozjeżdżone, że właściwie zostanie po ich tylko wspomnienie i mokra plama. No i to tyle. No dobrze, to podjedziemy jeszcze w jedno miejsce. Zobaczymy, jak tam jest. No ciekawie by było sfotografować żabę trawną. Już dawno tak nie miałem. Kiedyś pamiętam po lodzie, ale nie miałem wtedy aparatu. Obserwowałem właśnie takie migracje po lodzie w Dolinie Kosówki albo też Muzeum Wsi Radomskiej. Jeszcze to było troszkę śniegu, także widać było, jak płazy przy słonecznym dniu. Więc to bardzo fajnie wyglądało, ładnie. No i płazom to za bardzo nie przeszkadzało. Że pojedziemy do następnego zbiornika, zobaczymy, jak tam sytuacja. Może jeden z rowów obejrzę, gdzie zawsze dużo jest płazów.